W tym materiale przyjrzymy się artykułowi opublikowanemu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Transpersonal Psychology Review, zatytułowanemu Sigmund Freud and the Occult, Parapsychology and Transpersonal Psychology. Jest to analiza miejsca i znaczenia zjawisk określanych mianem okultystycznych w życiu i myśli Zygmunta Freuda, a także ich powiązania z późniejszym rozwojem parapsychologii i psychologii transpersonalnej. Freud zazwyczaj przedstawiany jest jako postać ściśle naukowa, oparta na rozumie i empirycznej obserwacji, jednak historyczne dokumenty pokazują, że w życiu i korespondencji Freuda pojawiały się wątki dotyczące tak zwanych zjawisk okultystycznych i parapsychologicznych, takich jak telepatia czy mistyczne doświadczenia pacjentów. Choć Freud w oficjalnych pismach był wobec tych tematów krytyczny, prywatnie przez pewien czas okazywał pewne zainteresowanie. Zastanawiał się, czy niektóre zjawiska mogą wskazywać na obszary nieuświadomione, a tym samym na poszerzenie granic psychoanalizy. Artykuł analizuje korespondencję i teksty Freuda, które pokazują jego ambiwalencję wobec parapsychologii. Z jednej strony Freud odrzucał jej pseudonaukowy charakter i podkreślał brak empirycznych dowodów. Z drugiej traktował doniesienia o telepatii czy doświadczeniach parapsychicznych jako potencjalne źródło refleksji nad psychiką, zwłaszcza nad tym, jak człowiek odbiera nieświadome sygnały. Autor wskazuje, że to podwójne nastawienie, sceptycyzm połączony z ostrożnym zainteresowaniem, jest kluczowe do zrozumienia szerszego znaczenia psychoanalizy. Psychologia transpersonalna powstała wiele dekad po Freudzie, jako nurt obejmujący tematy duchowości, mistycznych doświadczeń i rozwoju poza ego jednostki. Autor artykułu sugeruje, że Freud, choć sam nie głosił idei transpersonalnych, wierzył, że istnieją obszary psychicznego doświadczenia trudne do uchwycenia w czysto racjonalnym czy medycznym języku. Autor argumentuje, że obecne podejścia transpersonalne mogą zyskać, jeśli uwzględnią freudowskie wątpliwości i jego próbę krytycznego, ale i otwartego spojrzenia na zjawiska okultystyczne. Dzięki temu łatwiej uniknąć niebezpieczeństwa bezkrytycznego mistycyzmu, a jednocześnie zachować zainteresowanie doświadczeniami wykraczającymi poza standardowe ramy psychologii. Freud utrzymywał niejednoznaczną relację z tematami okultystycznymi, od fascynacji po krytykę. Elementy parapsychologii, na przykład telepatii, traktował chwilami jako metaforyczne ilustracje procesów nieświadomości. Jego podejście ilustruje szerszy problem psychologii, ciągłe napięcie między naukową metodą a doświadczeniami trudnymi do zmierzenia.
Psychologia transpersonalna zdaniem autora może korzystać z freudowskich pytań i wątpliwości jako fundamentu bardziej krytycznej i zrównoważonej refleksji nad duchowymi lub mistycznymi aspektami ludzkiej psychiki. Autor podkreśla, że nie chodzi o odkrycie, iż Freud był okultystą, lecz o naukową analizę jego zainteresowania i krytycyzmu. To pozwala lepiej zrozumieć genealogię transpersonalnych poszukiwań we współczesnej psychologii i pokazać ciągłość pytań o granice świadomości i nieświadomości od Freuda po psychologię dwudziestego pierwszego wieku. Podsumowując, artykuł ukazuje, że spuścizna Freuda zawiera również jego zmagania z kwestiami wykraczającymi poza naukę w sensie wąskim. Ambiwalencja Freuda wobec parapsychologii staje się dziś punktem odniesienia w nurcie transpersonalnym, który podejmuje podobne pytania, jak badać i rozumieć doświadczenia graniczne ludzkiej psychiki, nie tracąc równocześnie krytycznego dystansu.